Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w Studiu Q cztery. Dzisiejszym naszym gościem do niedawna zastępca prezydenta Włocławka, pan Jacek Kuźniewicz. Witamy serdecznie.
Witam pana redaktora, witam państwa, dzień dobry.
No właśnie, od tej decyzji, którą pan podjął, nie mieliśmy okazji rozmawiać, mimo tego, że wcześniej gościliśmy jeszcze pana jako pełniącą, pełniącego obowiązki zastępcy prezydenta. Eee, No i muszę tu zadać to pytanie, tak? Co w, jak, jak w tej chwili pan robi, bo co w tej chwili pan porabia, bo oprócz tego, że startuje pan do, oczywiście do sejmiku, tak, z ramienia yy, Platformy Obywatelskiej, co też było olbrzymim zaskoczeniem.
Panie redaktorze, no dla mnie też to było pewne zaskoczenie, <laughs> że tak się ta sprawa potoczy. Czy w tej chwili jestem na spokojnym trzymiesięcznym okresie wypowiedzenia, bo zgodnie z kodeksem pracy taki okres mi przysługuje i prowadzę mniej czy bardziej intensywną kampanię wyborczą jako kandydat do Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego właśnie z listy Platformy Obywatelskiej. Ja wiem, że zdaję sobie sprawę z tego, że moje decyzje ostatnie mogą budzić co najmniej zdziwienie, a na pewno budzą pewnego rodzaju niezrozumienie i y, trzeba by długo tłumaczyć, co się, co legło u, u podstaw tych, tych decyzji, ale y, chcę powiedzieć tak, że ja cenię sobie przede wszystkim y, słowność i dotrzymywanie umów. Jeżeli z kimś się umówimy na umówię na cokolwiek, to po prostu potem dotrzymuję tej danej umowy. I wcześniej, jak pewnie Państwo internauci wiedzą, były przymiarki do tego, abym startował do Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego z listy S L D. A jak się na finale okazało, no to ta oferta, czy to, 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 ta chęć kandydowania, chęć mojego dawnego otoczenia partyjnego kandydowania do Sejmiku, to było tylko takie, powiem, wyrażane na raczej może żartobliwie, może tak bez, bez jakiegoś tam poważnego roz, rozpatrywania szans, szans na dostanie się do tego sejmiku. E, wiadomo też przecież, i moi koledzy partyjni wiedzieli o tym dobrze, że jestem pracownikiem Urzędu Marszałkowskiego, więc jeśli e, zostanę tym radnym, to e, siłą rzeczy nie mogę pracować w strukturach Urzędu Miasta, bo to po prostu wyklucza prawo, także nie mogę być pracownikiem Urzędu Marszałkowskiego. Stąd też jak gdyby była kwestia podjęcia zupełnie innych, innej roli zawodowej. I pod tym kątem się przygotowałem, przygotowywałem do tego. Jak się okazało na, na finale już przed zamykaniem listy do sejmiku, to co, o czym wcześniej była mowa, jest nieaktualne, nie obowiązuje, więc ja uznałem, że skoro umowa, nie, umowa przez jedną stronę została zerwana, to przeze mnie też nic mnie nie trzyma do tego, abym jej dotrzymał, więc zrezygnowałem z kandydowania do sejmiku.
Wyraziłem pogląd, że no, mam nadzieję chociaż, że do Rady Miasta wystartuję z listy S L D, tym bardziej, że do takiego oczekiwania uprawniało mnie chociażby to, że w poprzednich wyborach zdobyłem bardzo dobry wynik, ponieważ zdobyłem ponad tysiąc sto głosów. Był to drugi wynik w Radzie Miasta. Koledzy w wyniku intryg i zakulisowych gier partyjnych po prostu nie dopuścili do tego. No więc uznałem, że czas skończyć współpracę. A ponieważ zbiegło to się z, jak gdyby ze zmianą przeze mnie, powiedzmy, mojej pozycji zawodowej, postanowiłem rozstać się z, z urzędem i podziękować za, za współpracę. A dosłownie dzień czy dwa później przyszła oferta kandydowania do sejmiku z listy Platformy. Ja w ogóle miałem chęć się w ogóle wycofać z życia samorządowego i publicznego i zająć się tym, co sobie tam powiedzmy upatrzyłem i w tym kierunku zmierzać. Natomiast uznałem, że jeżeli ktoś z partii, która aktualnie rządzi w Polsce i rządzi także w województwie, docenia to, co zrobiłem dla miasta, docenia moją fachowość i kompetencje i oferuje mi miejsce na liście, to postanowiłem tą propozycję przyjąć. A była to propozycja od najwyższych, że tak powiem, czynników Platformy i osób, osoby, od której, po prostu której nie mogłem odmówić. Dlatego przyjąłem tą ofertę i startuję. Jak to będzie ocenione przez wyborców, nie wiem, bo tego typu transfery polityczne nie zawsze są, nie zawsze są mile widziane. Ja nie jestem już członkiem S L D, ani nie jestem członkiem Platformy, więc jestem człowiekiem bezpartyjnym. Oczywiście swoje poglądy mam i, i tych poglądów się będę trzymał, według tych poglądów będę postępo-, będę postępował.
No właśnie, czy właśnie fakt, że zdecydował się pan startować z list P O, może inaczej, czy miał pan propozycję albo myśli, żeby startować yy, może z innych ugrupowań, czy, czy to P O jednak było tak naj, najbliżej akurat ideologicznie, jeżeli chodzi o cele na przykład?
Nie, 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 nie było innych propozycji z innych ugrupowań. Nawet jakby były, to po prostu bym je odrzucił. Jeśli chodzi o Platformę, no to niewątpliwie te poglądy są trochę zbieżne z tym, co głosi Platforma. Tak naprawdę w pewnych kwestiach i, i program S L D i P O się też pokrywa. Natomiast proszę pamiętać o jednej rzeczy, że my jesteśmy w samorządzie. Tu rozwiązuje się problemy zwykłych ludzi. On nie zajmuje się tutaj polityką z wysokiego C, in vitro, czy też innymi sprawami światopoglądowymi. Tu się zajmujemy rozwiązywaniem problemów zwykłych ludzi. A, a tutaj nie ma miejsca na politykę, tu nie ma miejsca na różnice właśnie w barwach politycznych, tylko tu liczy się człowiek, liczy się problem danej jednostki. I po to jest samorząd powołany. Samorząd nie jest od wielkiej polityki. Szkoda, że to niestety się tak upolitycznia bardzo mocno. Natomiast zatraca się w ten sposób tą podstawową ideę, dla której zostały powołane samorządy w dziewięćdziesiątym roku.
No właśnie, no bo śledząc, śledząc choć, chociażby ostatnie konferencje S L D, tak, ym, Działacze S L D, radni, osoby, które, które tworzą to ugrupowanie, zarzucają kandydatowi na fotel prezydenta, posłowi Markowi Wojtkowskiemu, między innymi obwiniają go o to, że wydłużono, że tak powiem, wiek emerytalny, tak, przesunięto i o inne, o inne takie rzeczy, które dotyczą jakby nas wszystkich, ale w tej skali makro, tak, w skali, w skali całego kraju. Natomiast to, co pan powiedział, że w kwestii samorządności liczy się ten mieszkaniec tutaj lokalnie na miejscu, tak?
To oczywiście, że tak. Natomiast no, dziwi mnie postawa kolegów z S L D, ale ja myślę, że oni za wszelką cenę chcą, mówiąc tak trochę w cudzysłowie, przyfarbować kandydata Platformy na prezydenta, czyli pana posła Marka Wojtkowskiego, jakimś tematem, żeby go negatywnie, negatywnie skojarzyć, negatywnie, negatywnie postawić w, w odbiorze społecznym. I to jest główny cel w tej chwili, podejrzewam, kolegów z Sojuszu. Ja myślę, że nie tędy droga. To nie powinno się takich metod używać w, w kampanii samorządowej. Trzeba dyskutować o sprawach, które trzeba rozwiązać w mieście, o pomysłach na, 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 na to, na to, jak te sprawy, te problemy miasta rozwiązywać, a nie czy ktoś głosował tak czy inaczej, bo równie dobrze można odwrócić sytuację i czy puknąć się, tak powiem, czy uderzyć się we własne piersi, bo jak się w latach, w latach dwa tysiące jeden dwa tysiące cztery rządziło, czyli S L D wtedy trzymało, trzymało ster rządów, to też były podejmowane różnego rodzaju decyzje nie, niezbyt dobrze odbierane przez społeczeństwo, no, chociażby zniżki dla studentów, prawda? Też były zabrane, no, chociażby to. I jak gdyby nikt dzisiaj tego nie podnosi. Więc pamiętajmy, że trzeba oddzielić to, co się dzieje na szczeblu rządowym, sejmowym, tą politykę makro, od tej tutaj na szczeblu samorządowym, od rozwiązywania, rozwiązywania problemów zwykłych, zwykłych mieszkańców, bo no, z całym szacunkiem, ale do zarządzania miastem nijak się ma, czy ktoś głosował za czy przeciw wydłużeniu wieku emerytalnego. Tak naprawdę to nie ma żadnego związku. Liczy się pomysł na miasto. No, myślę, że poseł Marek Wojtkowski pomysł ma na miasto i, i przedstawia go na pewno mieszkańcom. Ja zajmuję się swoją kampanią sejmikową, bo uważam, że w sejmiku potrzebna jest naprawdę silna reprezentacja Włocławka. Ja to powiedziałem niedawno publicznie, że dzisiaj mamy tak naprawdę dwie osoby wybrane we Włocławku, które reprezentują Włocławek w Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego na trzydziestu trzech radnych. Pozostali, to pozostałe osoby z tego okręgu nie są związane z Włocławkiem. To jest problem, ponieważ te osoby po prostu nie rozumieją tego, co się w mieście dzieje, nie rozumieją zjawisk zachodzących w mieście. Już nie mówiąc o tym, że ja uważam osobiście, że powinniśmy dążyć do zmiany pokoleniowej. Ja chcę budować miasto i region dla swoich dzieci, dla swojej córki, którą mam. Nie po to, żeby ona wyjechała z, z Włocławka czy z województwa, tylko żeby tutaj została. Żeby tutaj się kształciła, tutaj mogła zdobyć dobrą pracę i pracować, zakładać rodzinę, a nie emigrować, z Polski, czy też z, chociaż no z Polską, powiedzmy. E, dlatego, dlatego to jest istotne, natomiast i na tym trzeba się skupiać. A tak jak powiedziałem, ja jestem za zmianą, za zmianą pokolenia. Dzisiaj powinniśmy dojść do tego, że do władzy powinny dojść osoby z nowym myśleniem, a nie te, które tkwią w tej polityce od lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych i tak naprawdę niczego nowego nie proponują i niczego nowego nie wnoszą.
No właśnie, no na pewno informacja o tym, jakby pańską decyzję odnośnie tego, że nie jest już pan y, zastępcą prezydenta, no wiele osób przyjęło na zasadzie takiej, pewnie wielu się ucieszyło, nie ma, nie ma co ukrywać, ale wiele osób przyjęło również to w ten sposób, że odszedł tak naprawdę specjalista przede wszystkim od najważniejszych i od najistotniejszych rzeczy w mieście, czyli od pieniędzy, tak? Od pozyskiwania pieniędzy, bo nie da się ukryć, że taką osobą pan jest, tak? To, czy to było robione dobrze, czy źle, to już nie nam oceniać tak naprawdę, bo to pewnie ocenią wyborcy chociażby w najbliższych wyborach. No właśnie, ale odszedł specjalista, tak? No miał pan wcześniej doświadczenie chociażby poprzez pracę w jednym z departamentów Urzędu Marszałkowskiego, tak? Później przez wieloletnią pracę tutaj u nas w Włocławku, no, no właśnie, no kto to będzie teraz robił, a może inaczej, może z drugiej strony, kto, co pan będzie robił? No, czy, czy myśli pan, że na przykład praca, udzielanie się w Sejmiku Województwa poprzez to jest pan w stanie zrobić więcej niż na przykład na stanowisku, gdzie podejmuje się konkretne decyzje w sprawie konkretnych pieniędzy?
Panie redaktorze, e, pierwsza kwestia jest taka, jest mi miło szalenie, że pan ma o mnie takie zdanie, <laughs> że, że, jestem, że, że jestem fachowcem.
No, nie, nie tylko ja, bo to, to, to tak, tak, tak się mówi po prostu.
Jest, jest, jest to miło, że powiedzmy przez te osiem lat mojej pracy w samorządzie Włocławka udało mi się taką, taką opinię sobie zbudować i zapewne jest tak, jak pan mówi, że część ludzi się ucieszyła, o, oczy sobie i, i już. Natomiast, e, natomiast e, mówiąc, e, mówiąc na wprost, nie wiem, kto będzie się tym zajmował, bo nie wiadomo, kto będzie prezydentem. A myślę, że dzisiaj już nie można tak powiedzieć z tą stanowczością, że któryś z kandydatów ma jakąś znaczącą przewagę i jest pewniakiem, bo nie sądzę, żeby wybory się rozstrzygnęły w pierwszej turze przy tej mnogości kandydatów, a w drugiej turze nie wiadomo, jak to się będzie układać. Natomiast co mnie martwi, to to, że nikt z kandydatów tak na dobrą sprawę do końca nie przedstawia wizji tego, jak wykorzystać środki europejskie. No rozumiem, że dzisiaj pan prezydent Pałucki ma jakiś tam problem z tym, ponieważ no, nie bardzo ma kto to przedstawić. Nie ma, no przez moje odejście stracił tak naprawdę osobę, która no, ciągnęła tę, tę działkę w urzędzie, bo nie oszukujmy się, no, w, ja ze swoimi współpracownikami nadawaliśmy ton pewnym rzeczom w mieście. Dzisiaj mnie nie ma, myślę, że ktoś mnie tam jest w stanie w tej ekipie zastąpić. Natomiast, natomiast też nie widzę takiego, takiego sensownego, sensownego do końca planu na wykorzystanie tych środków europejskich. Decyzje oczywiście zapadają we Włocławku też pod kątem tego, na co te pieniądze mają być przeznaczone. Natomiast zasadnicze decyzje co do kierunków ich wydatkowania zapadają w Toruniu.
I jeśli my nie będziemy tam mieli odpowiedniej merytorycznej reprezentacji, no to oczywiście będziemy przegrywać, bo nie sztuką jest siedzieć w ławach opozycji i mówić, że jest wszystko źle, tak? Bo to nic nie zmienia. To nic nie daje w szerszym kontekście. Trzeba uczestniczyć w tych decyzjach i walczyć o to, co się dla Włocławka przynależy. No przecież jesteśmy trzecim miastem w województwie, które ma swoje problemy. Problemy, które udało się zidentyfikować i opisać na etapie tworzenia strategii rozwoju miasta do dwa tysiące dwudziestego roku. I te problemy trzeba rozwiązywać właśnie przy pomocy tych środków. Jeśli tam nie będzie tej właściwej reprezentacji, nie będzie osób merytorycznie przygotowanych, które mają wiedzę na temat miasta, problemów miasta, to niestety znowu będziemy jakoś tam ogrywani. Ja uważam, że jest duża szansa, aby, tak powiem, utrzymać ten układ rządzący, który w, który w tej chwili w regionie jest, który lepiej czy gorzej wydaje te pieniądze europejskie, programuje rozwój, rozwój województwa i trzeba ten układ wesprzeć po to, żeby właśnie Włocławek mógł złapać nowy oddech, mógł, mógł wykorzystać należycie tą szansę. W dwa tysiące szóstym roku była też pewna, pewnego rodzaju szansa na pewien skok cywilizacyjny, na pewne, może inaczej, nie skok cywilizacyjny, natomiast na nadrabianie pewnych zaległości w infrastrukturze po prezydencie Władysławie Skrzypku. I na tej fali prezydentem został e, obecnie, obecnie urzędujący e, prezydent. I e, zrobił, przedstawił konkretny program, zrobił to, co obiecał w dużej mierze, przy oczywiście moim bardzo mocnym wsparciu, ponieważ to ja byłem zatrudniony po to, aby szukać i otwierać te różnego rodzaju furtki, szukać tych pieniędzy na te pomysły. Okej, to się zamknęło, to się skończyło, zostało to w taki czy inny sposób zrealizowane. Teraz przed nami kolejna szansa na kolejne, kolejny tort unijny, tak? No, ja nie lubię tych określeń, bo to tak nie do końca <laughs> oddają sens sprawie, ale mamy kolejną szansę na pozyskanie dużych pieniędzy europejskich, tylko nie ma tego planu. No bo jak czytam o tym, że będą kolejne boiska, kolejne drogi asfaltowane, to ja, to ja stawiam pytanie, w jaki sposób to się przekłada na e, miejsca pracy, miejsca pracy w, we Włocławku. Mówi się o kolejnej strefie, a już cybertarcza, tak, no to już w ogóle y, dla mnie jest to temat nierozpoznany.
Cybertarcza ma powstać, znaczy też tarcza cybernetyczna, także
Natomiast, natomiast mówi się o kolejnym, kolejnym terenach pod inwestycje, uzbrajaniu kolejnych terenów pod inwestycje, rozszerzaniu parku przemysłowego, a postawmy sobie pytanie, co jest na dwudziestu sześciu hektarach. W jakiej formule te dwadzieścia sześć hektarów w obecnej strefie funkcjonuje? Mamy raptem jednego przedsiębiorcę, jedną firmę, a nie ma pozostałych.
y, zagospodarowanych, więc to po co, jaki jest sens budować kolejnych, kiedy jest mnóstwo terenów też prywatnych?
No, ale, ale dlaczego tak się dzieje? Dlaczego jest tylko ten jeden przedsiębiorca, a gdzie reszta? Gdzie, gdzie jest problem? Czy to problem leży w winie, nie wiem, może promocji, tak? Tak, tak jak nie słyszymy od niektórych kandydatów, że powinniśmy promować miasto za granicą. No.
Panie redaktorze, pewnie też leży problem w promocji. Problem leży w rynku pracy, problem leży w edukacji, ale problem leży także w pewnym podejściu do, do inwestorów. Jeśli tutaj nie będzie zrozumienia, tak, dla spraw związanych z opłatami lokalnymi, podatkami, tak, i będziemy, nie będziemy patrzeć w ten sposób, żeby te opłaty były naprawdę znacząco niższe od tego, co jest dookoła, to nie będzie tutaj się nic działo. Jeżeli nie będziemy podejmować działań wspólnych z gminami okolicznymi, będziemy zamykać się tylko w sobie, to nie będzie, to nie będzie tutaj nikt przychodził. Mamy dzisiaj niewątpliwie bardzo dużą szansę na aktywizację Włocławka poprzez fakt, że mamy trzy węzły autostradowe w okolicy miasta. Proszę zobaczyć, w żadnym innym mieście na, teren, na trasie autostrady A jeden nie ma takiego, yy, takiej sytuacji.
Nie ma takiej, takiej sytuacji. No ostatnio zresztą mieliśmy okazję uczestniczyć na otwarciu takiego centrum logistycznego firmy Raben, tak?
A więc tak, jest.
Gdzie punktem takim jednym z najistotniejszych tak naprawdę dla przedstawicieli firmy było właśnie bliskość połączenia z autostradą.
Yy, ale a propos, a propos Rabena, przecież Raben we Włocławku funkcjonował i we Włocławku kilka lat temu, jeszcze w poprzedniej kadencji, zabiegał o, o tereny, no i odbił się od ściany, prawda?
Był we Włocławku, tak.
Bo coś tam trzeba było zrobić, coś trzeba było przeprowadzić, nie było takiej, takiej woli. No oczywiście oni jako firma logistyczna oczywiście muszą mieć dostęp do e, bezpośredni do, do, do powiedzmy do autostrady, czy tam do, do, do jakiejś znaczącej drogi, więc ulokowali się w okolicach Brześcia i bardzo dobrze, że się tam ulokowali i bardzo dobrze ta firma tutaj pozostała, ponieważ to będą wymierne korzyści dla miasta także. Trzeba myśleć w sposób otwarty i szeroki, natomiast jeśli my się zamykamy ciągle w jednym przedziale, w jednym obszarze, to niestety, ale nic nie będziemy w stanie zbudować.
No miejmy nadzieję, że ten sposób myślenia pomoże nam zmienić chociażby to, że kolejne środki unijne to również Z I T-y, tak? Czyli te zintegrowane inwestycje terytorialne, gdzie jakby wymagana jest ta współpraca pomiędzy różnymi samorządami, tak?
Tak, ale panie redaktorze, ja powiem, no, pod moim kierownictwem ten Z I T włocławski powstawał. Ja trochę byłem też w takiej sytuacji, że no nie bardzo widziałem takie faktycznie innowacyjne pomysły na, na wykorzystanie tych pieniędzy w ramach Z I T-u. Tych pieniędzy naprawdę jest niewiele. I żeby nie było takiej sytuacji, że te gminy okoliczne zostaną w jakiś sposób ograne przez, przez Włocławek, ponieważ same te projekty, o których się mówi, prawda, które jak wskazuje się, że mają być dofinansowane z środków europejskich, to one pochłaniają cztery takie Z I T-y, a nie, a nie jeden. Więc, a gdzie są pozostałe samorządy? Więc myślę, że tutaj trzeba naprawdę dobrze siąść i dobrze to wszystko, wszystko przepatrzyć. A tak naprawdę nie rzecz w tym, że my zrealizujemy sto pięćdziesiąt pięć projektów, tylko jakie efekty będziemy z tego mie-, osiągać. My dzisiaj poprzez fakt, że na przykład strefa rozwoju gospodarczego czy inkubator funkcjonują w takiej formule, w jakiej funkcjonują, czyli są to tak naprawdę przypięte, mówiąc kolokwialnie, inwestycje czy też projekty do różnych, instytu- do różnych instytucji działających pod egidą miasta, które nie mają z tym nic wspólnego z rozwojem gospodarczym. No dzisiaj e, zarządza strefą Miejski Zakład Usług Komunalnych, który zajmuje się remontami łazienek, chodników i krawężników w mieście, sprzątaniem nawet. Więc to jak ma to funkcjonować? To nie zafunkcjonuje. Ja miałem zupełnie inny pomysł na, na, na te, te, te dwa projekty, czyli na strefę inkubator. Kiedy to, to było kreowane, miało to wyglądać inaczej. No niestety wygląda jak wygląda i być może dlatego e, ta strefa nie funkcjonuje. Ja nie znam e, parku przemysłowego czy inkubatora przedsiębiorczości w okolicy, czy w województwie, czy nawet szerzej w tej części Polski, który funkcjonuje w ten sposób jak we Włocławku. Nie ma czegoś takiego. E, są to wszędzie powołane specjalne podmioty prawa handlowego, gdzie są zatrudnieni menadżerowie, którzy są zainteresowani tym, żeby to funkcjonowało i żyło. A u nas tego nie ma. No i być może to jest jeden z, jedna z przyczyn, że dzisiaj mamy tylko jednego inwestora.
Wróćmy może do y, zbliżających się wyborów, bo no, sądząc po tym, z jakiej listy pan startuje, no to wiem y, chyba, na kogo pan liczy, tak, jeżeli chodzi o, o przyszłego prezydenta Włocławka. Mogę się mylić oczywiście, natomiast jak pan, ja wiem, że ciężko przewidywać w takich kwestiach, y, kto się spotka w drugiej turze.
Panie redaktorze, no <laughs> ja nie jestem wróżką i oczywiście nie będę się już, nie będę się też uchylał od tej odpowiedzi na to pytanie. Ja uważam, że oczywiście, tak jak powiedziałem kilka chwil temu, na pewno nie skończy się to na pierwszej turze. Bez zbyt dużo kandydatów i zbyt, tak powiem, rozproszonych, rozproszonych elektoratach, poglądach i na pewno, na pewno, na pewno to na pierwszej turze się nie zamknie. Natomiast niewątpliwie moim zdaniem liczące się są dwie, liczące się w tym wyścigu są dwie osoby. No z siłą rzeczy obecnie urzędujący prezydent, bo w teorii jest tak i myślę, że w praktyce, że obecnie urzędujący prezydent, niezależnie od miasta, w którym to się dzieje, zawsze ma te kilka punktów procentowych więcej, mówi się nawet o dwudziestu punktach procentowych więcej na starcie, jak gdyby mhm. z racji funkcji, którą sprawuje. Natomiast drugą osobą, która się liczy w tym wyścigu, jest moim zdaniem poseł Marek Wojtkowski. I, i, i myślę, że tutaj no, Marek Wojtkowski też ma silnego, silną konkurencję w postaci jeszcze Jarosława Chmielewskiego, który z PiSu, który gdzieś tam też drepcze po piętach i myślę, że PiS ma dość mocny elektorat we Włocławku i zapewne też będzie próbował rolę jakąś tutaj odegrać. Ale no siłą rzeczy stawiam na to, że będzie to druga tura Marek Wojtkowski, Andrzej, Andrzej Pałucki. Jak się potoczy, tego nie wiemy, bo to czasami decydują naprawdę bardzo duże czy drobne niuanse w tej, w takiej, w takiej zagrywce, rozgrywce. Natomiast no niewątpliwie jest to też starcie pokoleń.
Bo proszę zobaczyć, jaka się dzisiaj wytworzyła sytuacja. Nieładnie może patrzeć do metryk kandydatów na prezydentów, tym bardziej, że jest tam kobieta, ale mamy starcie dwóch pokoleń. Pokolenia, przepraszam, emerytów, mówiąc wprost, z pokoleniem czterdziestolatków. Tak naprawdę mamy do, ma, ścierają się dwie wizje miasta. Czy będzie stagnacja i jakoś to tam się będzie toczyło, lepiej czy gorzej, tu powstanie chodniczek, tam dróżka, tu ścieżka rowerowa, tu klombik, tu plac dla dzieci, czy też będziemy mieli dynamiczne, ostre działanie poprzez właśnie przedstawiciela młodego pokolenia, który będzie myślał nie tylko o tym, jak fajnie jest na emeryturze, ale będzie myślał o tym, jak zapewnić godne miejsce dla życia dla osób ze swojego pokolenia i młodszych. Bo problemem są właśnie ludzie młodzi.
Tak jest, no ale warto tutaj, yy, znaczy trzeba powiedzieć o tym, że przecież yy, każdy kandydat może dobierać sobie współpracowników w taki sposób, aby realizować plany oczywiście wszystkich, tak?
Oczywiście, panie redaktorze, jak najbardziej tak mi się też wydawało, że tak jest. Natomiast tak naprawdę, tak naprawdę decyzję podejmuje prezydent miasta. Nie oszukujmy się, to on jest kreatorem pewnych zdarzeń i to jego decyzja jest decyzją ostateczną i najważniejszą. Jeżeli on nie będzie przekonany do pewnych rzeczy, to oczywiście się to po prostu nie zadzieje. Natomiast, tak jak powiedziałem, ja uważam, że dzisiaj czas jest na zmiany pokoleniowe w mieście, żebyśmy nie przegrali kolejnej szansy, bo za cztery lata będziemy mówić, że niestety pewne rzeczy się już zadziały i one się po prostu nie powtórzą. Druga taka szansa na, na zmiany w mieście w takiej skali się nie powtórzy, ponieważ one są związane bezpośrednio z tym, z tym, z tym strumieniem środków europejskich. Jeśli my po to nie sięgniemy, nie przedstawimy nowej jakiejś dynamicznej wizji rozwojowej, to zostaniemy w tyle. No. I, i, i tak po prostu będziemy sobie żyć w takim małomiasteczkowym e, ośrodku i, i będziemy za kilka lat mieli osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. A chyba nie o to chodzi.
Dziękuję panu bardzo za dzisiejszą rozmowę i spotkamy się, mam nadzieję, że przy urnach, tak?
Dziękuję bardzo. Zapraszam oczywiście wszystkich do wyborów, bo to jest podstawa, żebyśmy brali udział w wyborach, żebyśmy mogli wpływać na, na, na naszą rzeczywistość, bo potem no niestety te osoby, które nie biorą udziału w akcie wyborczym, no moim zdaniem nie mają prawa do, do, do narzekania. Po prostu nie wykorzystały swojej szansy. I wykorzystajmy tą szansę podwójnie, tak? No i oczywiście głosując na prezydenta i radnych jako, jako te, te najbliższe nam e, organy samorządowe, ale także wykorzystujmy szansę w postaci głosowania na sejmik, kandydatów do Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, bo zawsze ta...
Bo musimy tam mieć silną reprezentację po to, żeby miasto więcej zyskało.
Tak, musimy mieć silną reprezentację. Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.